Trzecia rocznica ślubu, dwadzieścia lat y, związku z Patrykiem.
dwadzieścia jeden lat.
No właśnie, to jest bardzo dobra liczba, naprawdę.
dwadzieścia jeden, trzy lata po ślubie. <laughs>
Y, Wiem, że tu wczoraj było jakieś świętowanie. Tak mnie doszły głosy.
Tak, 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 więc bardzo miło, bo e, dostaliśmy jakiś bukiet kwiatów od, od szefa stacji, od całej ekipy, e, szampana, więc e, naprawdę to było bardzo, bardzo miłe, że, e, że w, pamiętali, że, że w ten sposób jakby uczcili e, nasz, naszą rocznicę, e, że wszyscy uczestnicy w ogóle, no tak, tak też do tego podeszli. Zresztą no, naprawdę to jest taka ekipa, my się tak lubimy i dlatego mówię, ta rywalizacja przez to to jest dodatkowe, dodatkowa trudność, bo każdy walczy ze sobą, mimo że się lubi.
Jaka jest recepta na udany związek? Bo dwadzieścia jeden lat robi e, wrażenie, zwłaszcza że sama nie masz tych lat najwięcej na tym koncie, więc to jest chyba, mam wrażenie, taki pierwszy chłopak, prawda?
E, no my jesteśmy bardzo długo ze sobą. Jaka jest recepta? Hmm. Wydaje mi się, że szacunek, e, i to, że mm, wiadomo, każdy związek, my też się zdarza, że się kłócimy, ale przepraszam, ojej, zazwyczaj o pierdy, naprawdę o pierdy, no ale to się nie da, mamy dwa zupełnie charaktery, mi się wydaje, że też y, charaktery po prostu przeciwieństwa się przyciągają, natomiast niestety w tych czasach, to jest to, co ja na przykład zauważyłam jakby po osobach, które znam, to jest to, że coś nie idzie, to ludzie odpuszczają.
O co? O co?
E, natomiast ja uważam, że o miłość trzeba walczyć cały czas, e, trzeba cały czas ją pielęgnować, a nie i naprawiać, tak, a nie, że po prostu coś tam poszło nie tak, każdy odpuszcza, nie czeka, aż druga osoba wyciągnie rękę.
I naprawiać.
Nieraz ja też wyciągałam rękę, e, mimo że uważałam, że nie mam racji i w drugą stronę, także wydaje mi się, że wzajemny szacunek, e, i, i chęć jakby e, tego naprawiania, nawet jeżeli coś jest nie tak, pielęgnowania, dbania, pokazywania drugiej osobie, że jest kochana, że jest czuła, wtedy nikt nie czuje potrzeby jakby szukania czegokolwiek innego. Przynajmniej my tak, my tak obydwoje mamy, że naprawdę my mamy nawet wrażenie, że nasz związek im jest dłużej, tym jeszcze bardziej jest stabilniejszy, mocniejszy.
Okej, a były takie kryzysy, żeby blisko było rozstania, czy, czy nie? Zawsze dochodziliście do kompromisu?
My zawsze dochodziliśmy do kompromisu, natomiast no wiadomo, jesteśmy tyle lat ze sobą, gdzieś tam te początki nasze kiedyś, kiedyś były, były, był, był taki kryzys raz, natomiast to jeszcze bardziej umocnił nasz związek.
Były burzliwe.
Naprawdę ten kryzys pokazał, że jednak jeszcze bardziej się, że, że jak bardzo nam na sobie zależy, jak bardzo się kochamy i że jednak no, jesteśmy sobie pisani.